Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę, subika, a my lecimy z temacikiem. I dzisiaj z nami Kermit.
Tak, dokładnie.
Powybierałeś sobie?
No, a przecież zaakceptowałem. Ślepy jesteś?
Wiem, widzę. Na trzech ekranach widzę, można powiedzieć, że zaakceptowałeś. No i na podglądzie, i na twoim ekranie, i na moim.
Co to jest? A, to są punkty krwi. Ale to... Nie, nie gadaj, że będzie wiedźma. God. Aha. Będzie zapewne Chucky, którego nie lubimy.
Może tak być.
Znowu będzie biegać A D H D po całej mapie.
Ktoś przyjemny mógłby się trafić w końcu.
Mówię ci, Ghostface. Ghostface'a <laughs> mi się najlepiej gra, to teraz stwierdzam. Albo ktoś nowy.
No.
Demon... O nie!
O, mamy gena przy sobie.
Tak, ale tutaj Chucky? Nie, to, to jest jakiś poroniony pomysł.
To będzie szybki gen w trzy osoby. Ale zasuwa on.
Killer to się zdziwi.
No. Eee.
Albo my się zdziwimy. Nie wiem skąd biegnie, to jest najgorsze. A nie, kogoś goni, dobra.
Ja bym tam leciał, chodź tam. E, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest on.
A to my we trójkę tak biegniemy, rozumiem. Tego gena chcesz robić? Ja patrzę się tam, gdzie były schody.
Bo jest... Mhm. Bo jest najgorszy później ten gen.
No.
Ten gen później jest przerąbany.
Najgorsze jest to, że go nie widzę, nie słyszę, nie wiem gdzie jest. Goni się dalej z tamtym.
Że nie... Ja bym powiedział, że nie słyszymy go, to dobrze.
Ale goni się z tamtym, bo cały czas pokazuje, że się gonią.
Kuźwa. Ja myślałem, że kolega nam pomoże w ogóle.
Aha, już się nie gonią. To, to mi się nie podoba. Ty patrzysz... A, gdzie on leży?
Tam. Za mną to jakby.
A, skończymy tego gena.
A tam widzę trzy geny w ogóle.
Eee, biegniemy w głupie miejsce.
Wiem. Bardzo.
Biegnie do ciebie. Ja miłą szafkę adoptuję. <laughs> Gonisz się z nim? Nie, gonisz się?
Tak.
Gonisz się z nim. O, słyszę go.
O, słyszałem go. Nie, nie go. Tamten chyba biegł kolegę ściągnąć.
Ja ściągałem kolegę.
Aha. Ja nie wiem, gdzie biegnąć. Tutaj jest gen. Obok gate'a.
To go rób jak chcesz.
Robię go i mam nadzieję, że on mnie nie będzie gonił.
Mi już dwa razy gonił.
A co to dalej są te kroki takie dziwne?
Nie wiem. Nie ogarnąłem tego.
Bo dalej ich nie rozumiem.
Trzeba by po tym poczy- poczytać w ogóle.
To jak skończymy mecz, to ten, to spojrzę na jego perki, bo to jest coś od niego. Bo tylko on zostawia takie kroki. Gonił się z nim, przestał się gonić. Nie rozumiem tego. Dalej obok mnie są kroki.
Koło mnie też.
Zaraz zostanie tylko... Aha, wy obok mnie byliście.
Mhm.
Wiesz, mało to pocieszające. O, gonią się obok mnie.
Dobra, czyli tam. O nie.
Ku... Dostałem.
No.
Aha, i mnie od razu podniósł. Nie, chłop dostaje za trollowanie. Specjalnie wbiegł na mnie, żeby ten...
No, żeby siebie uratować. Kijowe zachowanie.
A. Essa. Uwielbiam tego perka. Nie!
<laughs>
Perk mi się mój nie załadował.
A wiesz o tym, że robimy ostatniego gena, kończymy?
No i co? Ja pewnie, pewnie zawisnę. No. Aha.
Gdzie jest brama? Gdzie jest brama?
Pozdro.
Daleko.
Pozdro.
Ty wisisz na drugim końcu świata.
A ona tu stoi. Na wprost mnie.
Aha.
To ja nie chcę być hamem. Ale bajo.
A, nie, poszła Kaś. No.
Kuźwa, ty jesteś na drugim końcu świata. Ja jeszcze nie dostanę nawet hita, bo umrę.
Przybiegł po mnie.
Ona mnie leczy.
A gdzie wy jesteście?
Przy bramie tej najdalszej. I spitalamy.
Gdzie tu?
Jest przy tej bramie naszej. <laughs> Wszyscy.
Nie.
A cię podniesie chamsko.
Kurwa.
<laughs>
Nie.
O, obejrzymy sobie od razu.
To za kurwa gówniany mecz. Ona dostanie za trollowanie, kurwa.
Dobra, to więc na razie do następnego.